No tak zdecydowałem się dzisiaj pod po prostu mostem razem z tym hałasem nagrać krótką audycję z Oceanu Absurdu. Witam piratów i piratki. Tutaj piracki sygnał na Oceanie Absurdu. Był taki kawałek Red Hot Chili Peppers, Under the Bridge. No więc jesteśmy tutaj Under the Bridge. The Bridge. Z przodu płynie Wisła. Mamy to klasyczne moje Tao, czyli cywilizacja i natura w jednym miejscu. No ale z drugiej strony jest dość taki mocny hałas, więc chyba lepiej będzie się przenieść po prostu na inną miejscówkę, gdzie jest trochę mniej tak zwanych pojazdów mechanicznych, mniej zjawisk z mechanicznego świata. Nie wiem, było słońce, jest pochmurno. Dzisiaj ta pogoda jest taka, można powiedzieć, brytyjska. Taki jest też brytyjski klimat, za to lubię też brytyjskie kino, że potrafi być takie, że tak powiem, hardkorowo egzystencjalne. Mam w sobie słabość do tego rodzaju estetyki. No i dzisiaj jest trochę taki klimat. Słuchałem sobie, wrzucę wam link, podcast Stawiszyńskiego z panią, która się zajmuje, jest taką, ja nie wiem, czy to dobrze powtórzę nawet, ale w każdym bądź razie zajmuje się socjologią i patrzy na rzeczywistość w tak zwany systemowy sposób, tak? I o pewnych rzeczach mówi dość istotnych, więc myślę, że warto sobie posłuchać. I też miał taki krótki fragment a propos geopolityki, bo teraz trochę jest tak, że wszyscy są specjalistami od geopolityki. To jest taki temat, który nas wszystkich interesuje, ponieważ zaczął nas po prostu dotyczyć. No. Generalnie wcześniej nie za bardzo ktoś się w ogóle zagłębiał w tego typu historie. No i trochę zawsze tak jest, no. W momencie, kiedy coś jest przed naszymi oczyma już i nie możemy temu zaprzeczyć, wówczas po prostu zaczynamy się w ogóle interesować tym, co się dzieje. No i to jest trochę takie absurdalne, tak?
Ponieważ w pewnym sensie uważam, że też rozwój świadomości polega na tym, aby poszerzać swoje spektrum zainteresowań, że tak powiem, i być trochę taką istotą planetarną, tak? I patrzeć na to wszystko jako na jeden organizm. Ale specyfika mózgogłowia polega na tym, że jest tylko zainteresowany tym, co dotyczy go bezpośrednio, tak? Generalnie nie za bardzo interesuje je, go, cokolwiek, co go właśnie nie dotyczy, co dotyczy innego istnienia, innych istot, innych ludzi. To się nazywa po prostu jednostka zorientowana na siebie. Jest taki film dokumentalny, gdzie narratorem jest Sean Penn. Tu wam wrzucę miniaturę tego. No i on opowiada historię po prostu trochę z drugiej strony. Mówi też o tym, dlaczego tak dużo za kołnierzem mają ci dobrzy tak zwani, tak? Bo to wszystko mnie zawsze trochę śmieszy, tak? W momencie, kiedy my wciąż na nowo używamy tej samej retoryki, bo to zawsze jest ta sama wojenna retoryka. Zawsze jest dzielenie świat na czarno-białą wizję, na tych dobrych i złych. I od zawsze chyba to było takie symptomatyczne, tak? W momencie, kiedy ten, nie wiem, ci psychopaci, którzy tym zarządzają, samce alfa mają po prostu wizję kolejnego podboju, rozszerzenia tych swojej, tej swojej sfery wpływów. I to jest film, w zasadzie dokument o, że tak powiem, strategii imperium. I teraz my trochę żyjemy w takim bagnie właśnie, bo takie dogorywające imperium upadające, wydaje mi się, jak cały ten system, staje się też najbardziej bezwzględne i drapieżne, tak? I każdy kraj, czy to Rosja, czy Stany Zjednoczone, czy Chiny w tej chwili, o zapędach takich imperialistycznych, bo wiadomo, że to jest kwestia po prostu, wydaje mi się, dość prosta, a mianowicie chodzi o po prostu niewolników, tak? No w tym wypadku to nie, w tych czasach to nie są już tacy niewolnicy, tak? Stereotypowi, tylko to jest takie zniewolenie najczęściej ekonomiczne, podbicie ekonomiczne i kulturowe. No i wydaje mi się, że jak tak się patrzy na to wszystko, ja nie widzę tu tak naprawdę alternatywy żadnej, po prostu. Z tych wszystkich hegemonów, że tak powiem, no. Dominującej trójcy świętej, tak? W cudzysłowie. Wrzucę wam tekst Chrisa Hedgesa, który no, pisze o tym, o czym, o czym chcę powiedzieć. A mianowicie, że jesteśmy, mamy do wyboru takie w zasadzie zasadniczo dwie opcje. I obydwie już, no jedną przerobiliśmy jakiś czas temu, tak? Czyli takie dominium terroru z tej strony Rosji, że tak powiem, Związku Sowieckiego, N K W D i te sprawy. O, koniecznie polecam Archipelag Gułag sobie przeczytać.
A z drugiej strony mamy właśnie takie ucieszne imperium po prostu konsumpcji i dekadencji w pewnym sensie, takie, tak? Bo generalnie tam no nie ma za... Ta oferta jest, przytłacza swoim bogactwem, ale tak naprawdę to już jest jakiś taki rodzaj wyjałowienia, po prostu taki człowiek bez celu, tak? Snujący się, kupujący, konsumujący. W zasadzie tam, no ja nie widzę tu oferty po tej stronie, że tak powiem, tego tak zwanego Zachodu. Mamy do czynienia ze zmierzchem tegoż Zachodu. Mamy do czynienia, mam wrażenie, z taką karmiczną spłatą długów. Generalnie tego zachodniego świata, tego całego postkolonializmu. Myślę, że to jest karma Europy. I w tej chwili ta Europa po prostu, cóż no, jest w tym miejscu, w jakim jest. Dzieje się to, co dzieje i mam wrażenie, że to jest po prostu proces nieunikniony i czym szybciej jakby w pełni zdamy sobie z tego sprawę i stwierdzimy, że, że to jest całkiem normalny w pewnym sensie obrót spraw, tym chyba lepiej dla nas i będziemy po prostu mieli mniej nadziei, a tym samym zawiedzionych nadziei, tak? I myślę, że jak człowiek po prostu tak patrzy realnie, z realnej perspektywy na to, co się dzieje, no to cóż, no, no to dodaje też w pewnym sensie jakiś rodzaj ulgi, tak? No bo już nie ma wydatkowania niepotrzebnie energii na podtrzymywanie kolejnych iluzji, tworzenie tych iluzji i tak dalej. To wszystko musi się wyczyścić. No. Myśl, myślę, że cała ta rzeczywistość musi ulec radykalnej transformacji i którą poprzedza oczywiście rozpad. No ale wracając do tego tekstu Hedgesa, no to właśnie tak, no z jednej strony jest brutalna siła, no bo jak się tak patrzy, znaczy ja nie wiem też na ile wierzyć w ogóle w te wszystkie doniesienia medialne, tak, ponieważ stopień moim zdaniem propagandy w tej akurat wojnie, z tytułu tego, że jesteśmy w sferze wpływów tych dobrych, w cudzysłowie, no to po prostu ja bym tu nie liczył na jakiś obiektywizm mediów i tak dalej. Dlatego polecam zobaczyć ten dokument i tam jest w bardzo jasny i taki klarowny sposób wyjaśniona cała mechanika wo- tworzenia wojny, prowadzenia wojny, mechanika propagandy, rola dziennikarzy w tym wszystkim, tak? W jaki sposób ona została zmodyfikowana. Myślę, że to jest dość istotne, bo to jest klucz, tak? Pozyskiwanie opinii społecznej i tak dalej. W ogóle no, nie podlega dyskusji, że w ogóle jakikolwiek kraj napada jakiś inny kraj, tak? Jakąś grupę, wykorzystując swoją siłę i tak dalej, no to jest oczywiste, że to jest po prostu zło. Zawsze to jest zło jak Z, jak zło. Ale z drugiej strony Za, za tym wszystkim tak naprawdę no, to jest po prostu zwykła, cyniczna polityka i rozgrywanie i często niestety ta krew jest przelewana po prostu za, za iluzję, no, za kolejne iluzje. Później znowu cały naród czuje się oszukany, wykorzystany. Tak naprawdę w tej sytuacji, no to cóż, no, to jest po prostu zabijanie czyimiś rękoma i chronienie swoich interesów, no. Mi się wydaje, że tak to wygląda. No i to jest niestety, no zawsze to jest pozycja niewolników, tak, czyli tych narodów, tych istot, które są zniewolone przez swoich imperatorów, przez swoich władców, przez systemy dominujące. To od zawsze się dzieje tutaj i od zawsze tu było, bo to po prostu jest częścią, takim systemem operacyjnym mózgogłowia, takim głównym. Wszystko jest zawsze opakowane w taki slogan, w te ładne hasła. Zawsze się mówi o wolności, braterstwie, o takich rzeczach. Ale w rezultacie po prostu wystarczy się przyjrzeć z bliska, jak to wygląda, jak to się kończy, jak to przebiega w ogóle. I to jest kolejna trauma w takiej zbiorowej świadomości, która po prostu no, tworzy ten syndrom, bo to jest taki układ, wieczny układ kat-ofiara, tak? A to ma podłoże, mi się wydaje, po prostu religijne, tak? W tym, w tej religii zbawcy i potępionego, nagrody i kary, grzechu wiecznego. Tak? No to jest po prostu, to jest dokładnie to. Syndrom porzuconych, pozbawionych opieki dzieci. Syndrom dzieci, które się później kłócą o to, kto z rodziców ma rację, które czują się winne. Tak, bo to jest ta strategia, o której mówiłem we wcześniejszym wrzucie, dzieli, rządź. Jest po prostu strategią, która w pewnym sensie zarządza całą tą matrycą. Jest taką strategią gry. Gry władzy, gry tych, którzy chcą się utrzymać na tych po prostu chwiejących się coraz bardziej stołkach. I to zarówno na polu polityki, religii, wszystkiego, tak? Polecam film Parasite, Pasożyt koreańskiego reżysera. Myślę, że tam ta opowieść jest alegorycznie dość dobrze przedstawiona, tak? Że zawsze to jest po prostu syndrom rywalizacji. I to zawsze, moim zdaniem, prowadzi nas, jak już naprawdę się przeorientujemy, po prostu do jednostki, no, do każdej pojedynczej istoty.
Bo to jest w nas, no. W nas jest to myślenie, w nas jest ta potrzeba, w nas jest to, ja jestem lepszy od ciebie, ja mam prawo cię wykorzystać, ja mam prawo zabrać tobie coś wbrew twojej woli, ponieważ jestem silniejszy, tak? Albo sprytniejszy. I to jest ten kult, który jest zakodowany w pewnym sensie w całym tym systemie. Wielbimy tych ludzi, tak? Rzadko weryfikujemy, w jaki sposób faktycznie oni po prostu zdobyli te swoje fortuny, te swoje pozycje, tą swoją władzę, te swoje zaszczyty. A wydaje mi się, że teraz jest taki moment, kiedy to wszystko po prostu wychodzi coraz bardziej, tak? I ludzie są po prostu zszokowani. Jest taki system human design i tam są takie bramki tak zwane, jak, jak można nazwać je jakościami. I jest coś takiego jak bramka szoku. I właśnie jesteśmy w takiej bramce szoku i po prostu dealujemy z tym. I moim zdaniem, czym ktoś wcześniej wykonał jakąś taką właśnie pracę, rozpoznał mniej więcej, o co chodzi w tej grze, jak ona przebiega, że jest to deprawacja od początku do końca, że jest to system eksploatacyjny, cała ta kultura i cywilizacja po prostu jest zbudowana na tej opresji. Wówczas ta bramka szoku, nawet jak jest otwarta, to już nie powoduje takich, takiego wzburzenia, takich emocji, ponieważ w pewnym sensie człowiek jest świadomy i zdaje sobie sprawę z tego, w jaki sposób tak naprawdę to wszystko realnie się rozgrywa. Jest też taki dokument, który polecam sobie zobaczyć. To jest dokument o fotografie, który się nazywa James Nachtwey, który dostał no, jakieś tam nagrody i wyróżnienie i tak dalej. I to on się chyba nazywa, nie wiem, reporter wojenny, czy jakoś tak. Tu macie miniaturę tego plakat. I też warto sobie, no to jest wstrząsający w pewnym sensie film. I też z perspektywy świadka, po prostu osoby, która to rejestruje, tak? Która jest bardzo blisko, tak? Jak to ten slogan Roberta Capy. Bo wydaje mi się, że trzeba zawsze pamiętać o tym, że wojna to też przede wszystkim przemysł, spektakl, no i jakby nie było rozrywka, tak?
Sztuczne fale w oceanie, nadawanie. Sztuczne fale w oceanie, nadawanie.